Hej, dzisiaj biorę się za podwiązywanie pomidorów w szklarni. Jak widzicie, tutaj jest strasznie duży busz, bo trzymam tutaj wszystkie moje rozsady pomidorów. Niestety pogoda ostatnio nas nie rozpieszcza. Jest bardzo zimno w dzień, jest dziesięć trzynaście stopni, a w nocy nawet na minusie. Więc jeszcze co najmniej przez tydzień będę musiała te wszystkie rozsady trzymać tutaj, zanim je wysadzę do gruntu. Natomiast w związku z tym, że już tutaj pomidorki, które są bezpośrednio wsadzone w szklarni, znacznie podrosły i zaczynają się mi pokładać, muszę dzisiaj wziąć się za ich podwiązywanie, więc wszystkie tutaj te rozsady wyjdą, przynajmniej na jakąś godzinę ze szklarni, a ja biorę się za podwiązywanie. Zapraszam Was serdecznie na ten odcinek. Jak widzicie, tutaj są już powieszone sznurki, które są pocięte. Jeden sznurek przynajmniej na jedną sadzonkę pomidora. Ja też później, jak już będę prowadziła te pomidory, w zależności od tego na jeden czy na dwa pędy, będę też tych sznurków dokładać. Ja zawsze do podwiązywania pomidorów wyko- wykorzystuję taki zwykły, słuchajcie, sznurek od snopowiązałki. One są bardzo mocne, nie ma z nimi problemu, że gdzieś się przerywają. Kiedyś używałam też tego jutowego sznurka, ale one niestety mają ten minus, że bardzo często się po prostu przerywają pod ciężarem pomidora. No i tak, tutaj już jeden pomidorek mam podwiązany. Jak ja wiążę? No proszę bardzo, tutaj na samej górze mam takie właśnie kantówki, które idą przez całą długość szklarni i ja do nich podwiązuję sznurki. Sznurek zazwyczaj tutaj podwiązuję nie na supeł, tylko właśnie na taką półkokartkę, żebym mogła sobie to w trakcie, jak pomidor rośnie, odwiązywać i poluźnić, poluzować ten sznurek i dzięki temu tutaj lepiej obwiązywać dalej w kolejnych etapach, jak ten pomidor rośnie, tak kolejny raz później tutaj w koło pomidora okręcam ten sznurek. Dlatego bardzo jest ważne, żeby tutaj zostawić sobie taki zapas lekki, żeby też mieć z czego po prostu ten sznurek poluzowywać. No i cóż, ja tutaj po prostu sobie ten sznurek przeciągam. Zawsze sznurek przeciągamy pod liściem, tak żeby on się miał też za co tutaj złapać, na czym opierać. No i cały sobie sznurek idzie aż do samego końca. Na końcu zawiązuję taką, słuchajcie, luźną pętelkę. No bo pamiętajcie, że ten, ta łodyga pomidora będzie nam stale rosła, tak? Więc tutaj ważne jest, żeby Ważne jest, żeby po prostu zostawić sobie taki luz na samym dole. No i też jeżeli nam zabraknie od góry, to ewentualnie poluzowywać sobie od dołu do kolejnego okręcania pomidorów. Jak widzicie, moje pomidory mają już sporo wilków, ale w związku z tym, że ostatnio jest taka słaba, dosyć wilgotna pogoda, ja nie będę w tej chwili mm, tych wilków wyrywać. Te pomidory, które u mnie rosną na tych bocznych skrzynkach, czyli tutaj mam tę krótszą, yy, przepraszam, czyli tutaj mam tę węższą i tam tak samo, w których są posad- jest posadzony tylko jeden rząd pomidorów i te będę prowadziła na dwa pędy. Natomiast tutaj środek będę prowadziła na jeden pęd, ewentualnie drugi pęd zostawię tylko do pierwszego grona, po czym później go zetnę i zostawię tylko to pierwsze grono, bo ono zawsze najlepiej mi się zapyla i najlepiej rośnie. No i cóż, muszę też tam bardzo dosyć tutaj mocno wypielić. Tam w tym właśnie rządku, który widzicie, bardzo dużo skiełkowało mi pomidorów z kompostu. Jest tam po prostu las pomidorowy pomiędzy tymi już docelowymi krzakami pomidora. Więc no muszę tutaj zrobić pewien porządek. Chcę też sobie posegregować od razu, które z tych odmian, które są tutaj na samym końcu z przeznaczeniem do gruntu, które zostawiam sobie, które ewentualnie mam jeszcze na wydanie, tak żeby tutaj no troszeczkę też uporządkować ten niestety bałagan, który jest a, i który jeszcze będzie co najmniej przez tydzień, głównie ze względu na to, że po prostu y, jest bardzo słaba pogoda. W zeszłym roku tutaj w szklarni już dawno miałam pomidory popodwiązywane, nawet w zeszłym roku miałam już pomidory wysadzone do gruntu y, o tej porze roku. Tak więc no, ten rok jest bardzo dużym zaskoczeniem, jest bardzo zimny, no i już wiem, że w przyszłym roku te pomidory do gruntu myślę, że jeszcze opóźnię wysiew. W tym roku do gruntu wysiewałam piętnastego marca, myślę, że w przyszłym roku nawet wysieję koło dwudziestego albo i po dwudziestym, patrząc na to, że no jednak w tym gruncie ostatnio przynajmniej wysadzamy coraz to później i ten piętnasty to wcale nie jest ostatnio już taka granica, kiedy się rzeczywiście robią ciepłe noce. No bo przynajmniej teraz w tym roku koło dwudziestego dalej ma być jakieś pięć sześć stopni w nocy, co jest oczywiście bardzo niską temperaturą dla pomidora. No nic, ja się biorę za, za pracę, pokażę Wam też jeszcze na jakimś jednym przykładzie, jak ja tutaj podwiązuję te pomidory. I tak po prostu robię z każdym kolejnym krzaczkiem. Więc biorę sobie taki, a to sobie wezmę stąd może, bo tu mam już naszykowane tyle sznurków, ile mi trzeba na każdy rząd pomidora, więc żeby tutaj sobie gdzieś tam nie pomieszać, nie pomylić. Ja te sznurki, tak jak już mówiłam, daję dosyć długie. Przekładam sobie tutaj, tak, na, na samej górze, na, nad tą kantówką i sobie tutaj po prostu zawiązuję.
Tutaj nawet mogę i ze dwa razy obwiązać, bo ten sznurek, żeby on mi się po prostu też, wiecie, jak tutaj się suwa nieraz tym sznurkiem, czy nawet jak wiatr zawieje, tutaj w szklarni są potwierane drzwi i okna, no to tutaj od pocierania tak o tę kantówkę, ten sznurek, on też może się po jakimś czasie nam przetrzeć. Dlatego jak zawiążemy na dwa razy, to jest takie bardziej profilaktycznie. No jedną ręką powiem Wam, że tego chyba jednak nie zrobię, więc wracam do Was za chwilę. I tak jak tutaj obok też zawiązałam na taką półkokartkę. No i sobie tutaj lecę do samego dołu. Tutaj słuchajcie, jest taki przykład krzaczku, który jest, ten krzak to jest odmiana Anna Russian i ona jest w zasadzie krzakiem samokończącym. Ta odmiana od początku, jak widzicie tutaj sama w sumie z siebie rozgałęziła się na dwa, na dwa tutaj pędy. Mamy pęd główny, tutaj z gronem kwiatowym, tak, i tutaj pęd boczny. I tutaj na sto procent ja będę ten krzak prowadziła na dwa pędy. Zastanawiam się, czy też ewentualnie nie puścić tego krzaczku na trzy pędy, ponieważ, tak jak powiedziałam, jest to krzak samokończący, więc on um, też no, wcześniej zakończy swoje e, owocowanie, nie będzie do samej góry się tutaj piął. E, tutaj już jeden mi się, patrzcie, pięknie, zaraz Wam to pokażę. Boję się, żeby sobie tego nie uszkodzić, ale to już o, o Wam wyostrzę. I tutaj jest już pierwszy, słuchajcie, zapylony, piękny pomidorek. No cudowny jest, patrzcie, jak ładnie wygląda. Tutaj jest już kolejne grono kwiatowe na pędzie głównym oraz pierwsze grono na pędzie tym drugim, bocznym. Trzeci pęd najprawdopodobniej będę wyprowadzała od samego dołu, tak? Przynajmniej taka jest zasada, że trzeci pęd powinno się wyprowadzać tam od samego dołu, pierwszy i powinien iść do samej góry. No i cóż, ja ten pierwszy sznurek oplatam wokół tutaj pędu głównego, czyli tak jak już Wam mówiłam, tutaj idę pod liściem, przekładam sobie tutaj też pod liściem, no i tak już do samego dołu idę liść pod liściem. Tutaj też dosyć sporo wysiało mi się z, z kompostu kopru, <laughs> tak ja go nie usuwam, bo ogólnie w gruncie zapomniałam tak naprawdę o tym, żeby jakiś koper wysiać, więc on tutaj bardzo, bardzo jest mi potrzebny. Myślę, że dzisiaj też podleję tutaj troszkę te pomidory, bo już dawno podlewane nie były. Ja tak średnio tutaj w szklarni pomidory podlewam raz na tydzień. I to jest w zupełności wystarczające, przynajmniej przy obecnych temperaturach, jakie są na zewnątrz.
No i cóż, no i widzicie, o tutaj tak nie za ciasno, tak? Pamiętajcie, żeby nie za mocno tutaj, o ten, ten sznurek ma być lekko luźny, żeby ten pomidor sobie tak, jak będzie wiało się, był w stanie tak lekko poruszać, no bo dzięki takim wstrząsom nam się zapylają kwiaty pomidorów. No i idę tam na sam dół, na dole sobie zawiążę już pętelkę i w zasadzie pomidor jest już podwiązany. Ten drugi pęd też będę podwiązywać, będę sobie szła po prostu tutaj wzdłuż i też wzdłuż łodygi głównej. Myślę, że go gdzieś tutaj troszkę wyżej już ten dodatkowy sznurek zakończę, tak żeby on po prostu mi tylko podtrzymywał ten drugi pęd. No i słuchajcie, to tyle. O samej pielęgnacji pomidora myślę, że nagram oddzielny odcinek. Ten odcinek no, będzie w najbliższym czasie, ale z racji takiej, że jeszcze tutaj mam dosyć ciasno i bardzo dużo tych pomidorów tutaj rośnie, no to jeszcze się wstrzymam z nagraniem i wrzuceniem Wam na kanał tego odcinka. No, po prostu no, nie mam tutaj też warunków, żeby jakoś tak Wam fajnie i ładnie pokazać, a nie chcę tych pomidorów za bardzo wynosić na tę nieprzyjemną pogodę na zewnątrz, bo na zewnątrz jest naprawdę mroźno i wietrznie. Tutaj w tej chwili w szklarni jest około dwudziestu stopni, ale szklarnia jest pozamykana z każdej ze stron. Z jednej i z drugiej strony szklarnia jest zamknięta, dlatego jest taka fajna temperatura około dwudziestu stopni. Natomiast no, na zewnątrz dzisiaj jest jakieś chyba dwanaście stopni albo trzynaście, tak mniej więcej. Jak przyświeci słońce, jest oczywiście przyjemniej, ale no, jest bardzo mroźny wiatr. Noce są około zera, minus jeden, więc temperatury póki co jeszcze są nieciekawe. No dobrze, na dzisiaj dziękuję Wam bardzo. Ja już tutaj biorę się za podwiązywanie całej reszty. Zrobię to już sama, nie pokazując Wam, bo jak widzicie z jedną ręką to tak w sumie ciężko jest Wam wszystko dokładnie pokazać i jeszcze tak dobrze podwiązywać. Biorę się za podwiązywanie i później popodlewam sobie jeszcze tu wszystko, ogarnę, posegreguję pomidory, więc mam jeszcze sporo pracy. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!